Chłopczyk. Chłopczyk.
Teatrzyk Zajechał jest projektem, który realizujemy od kwietnia do lipca w bibliotekach miejskich w Gdyni. Projekt jest realizowany przez Stowarzyszenie Społeczno-Edukacyjne Stacja Szamocin. Partnerami są Teatr Gdynia Główna oraz Biblioteka Miejska w Gdyni.
Mamo, mamo, bo, bo ja bym chciała zostać królową. <laughs> Mamo, mogę? Mogę zostać królową?
Co takiego? Myślisz, że to tak łatwo zostać królową? Ha, ha, ha.
Ale ja bym chciała, ja chcę, ja chcę, ja chcę.
W ramach projektu zaprezentujemy spektakle Braciszek i siostrzyczka, Co to jest wiosna, Tancereczka i kominiarczyk, Wielkie Ciasto i Śpiącą Królewnę.
O, siostrzyczko! Siostrzyczko! Pić mi się chce. Zdaje mi się, że ja słyszę gdzieś w pobliżu szmer strumyka. Chodźmy, szukajmy wody. Tak bardzo chce mi się pić.
Spektakl Braciszek i siostrzyczka opowiada historię chłopca zamienionego przez złą czarownicę Wielonka oraz jego siostry, która poświęca się, aby go ratować. Baśń inspirowana opowieścią braci Grimm zawiera w sobie momenty grozy, są momenty humorystyczne, ale wszystko, jak to zwykle bywa, kończy się szczęśliwie, a bohaterowie żyją długo, długo i radośnie.
Dziewczyno, jestem mądrym i bogatym królem. Kocham cię. Zostań moją żoną.